Jest z nami Dawid Król, pierwszy mecz w barwach siódemki Miedź Legnica. Dawid, no niestety porażka, ale chyba z podniesionymi czołami wracamy do Legnicy.
No szkoda tego ligowego debiutu. Myślę, że potencjał jest w całkowicie odmienionym składzie, bo to projekt, jak tutaj prezes Kochman mówił, że to ma być na lata i myślę, że tak naprawdę już w tym sezonie możemy pokazać, że z tej mąki może być chleb. No szkoda tych punktów, bo myślę, że tutaj mogliśmy sprawić niespodziankę. Po prostu szkoda, nie?
A co zadecydowało o tej minimalnej porażce?
No myślę, że tutaj no kary chyba pod końcówce tutaj, że tak powiem, lekko nam się zagotowało w głowie, bo początek naprawdę był fajny. Mieliśmy chyba przewagę bodajże 6 punktów, 5 punktów, więc to i tak całkiem spora przewaga.
5.
I to podało się nam powtórzyć na początku też drugiej połowy. No ale niestety czegoś zabrakło. Nie wiem, czy tutaj jeszcze kondycja. Coś na pewno do poprawy. Będziemy analizować po prostu wideo i zobaczymy, co tak naprawdę z tego wyjdzie.
Jest z nami trener gości, trenerze, przede wszystkim gratulujemy zwycięstwa na inaugurację sezonu. I od razu tak zapytam, to pana zespół był uznawany za faworyta tego spotkania. Czy spodziewał się pan takiego trudnego meczu w takim razie?
Znaczy, ja wiem, że początek ligi zawsze jest trudny, obojętnie z kim się gra. Ja tutaj zespół Tomka Miedzi Legnica naprawdę szanuję. Wiemy, że tu są jakieś osłabienia, doszło do wielu odejść, ale przyszli nowi zawodnicy i tutaj Liga Centralna, wiemy od kilku lat, że tutaj nikt nie odstępuje, mimo że ma braki kadrowe jakieś albo po prostu inaczej na papierze wygląda, nie ma faworytów. Wygraliśmy, uważam, przegrany mecz. Zadecydowała gdzieś tam końcówka, może więcej siły, brak dobrego obrotowego z drużyny tutaj Legnicy, chociaż tak czy siak piłki dochodziły do tego zawodnika, obojętnie kto tam był na obrocie. Znaleźliście sobie pozycję do rzutu. Ostatnia akcja, tutaj wasz bramkarz robił dzisiaj naprawdę bardzo dobrą robotę. My 5 rzutów karnych nie rzuciliśmy, plus sytuacje stuprocentowe i mi się wydaje, że ta nerwowość była cały czas, ale znam swój zespół, walczymy do końca i osiągnęliśmy to, czego chcieliśmy, 3 punkty.
Trener gospodarzy powiedział nam przed chwilą, że wygrał przegrany mecz. Tomku, czy ty zgadzasz się z opinią trenera Grunwaldu Poznań?
Znaczy bardzo dziękuję za taką opinię, bo to oznacza, że no powiedział, że dobrze graliśmy. No natomiast dzisiejsza piłka ręczna jest taka, że w 2-3 minuty możesz prowadzić pięcioma i za chwilę może być remis. 3 błędy, dwie obrony bramkarza. Wygrywa ten, kto w końcówce jest lepszy, no i nam te ostatnie 10 minut po prostu Zabrakło. Był fajny moment w drugiej połowie, gdzie prowadziliśmy pięcioma i mieliśmy chyba dwa razy z obrotu i dwa razy z lewego skrzydła, tak jakby cztery sytuacje sam na sam. I jakbyśmy to rzucili i kontrolowali grę. A wiadomo, grasz na takim trudnym terenie, publiczność pomaga, robisz dwa, trzy błędy, nie rzucasz, to nakręca przeciwnika i nas dogonili i przejechali.
Trenerze, punktów nie ma, ale jest chyba optymizm przed kolejnymi meczami w tym sezonie.
Tak, na pewno tutaj duży ukłon do chłopaków, bo to, co sobie postawiliśmy za cel, czyli walka, walka w obronie i szybka gra do kontry pośredniej i bezpośredniej i to nam się udało. Późno zaczęliśmy przygotowania, mamy zupełnie nowy zespół i ten atak pozycyjny potrzebujemy jeszcze czasu, żeby to jeszcze lepiej wyglądało i na pewno będzie lepiej wyglądało. Na razie musimy nadrabiać walecznością, no to dzisiaj było 110% tej waleczności.